Cześć! W zeszłym roku testowałam dla Was Meizu M2 Note. Tym razem mam dla Was jego następcę, Meizu M3 Note. Co prawda miałam dostać jego mniejszego brata do testów, ale okazało się, że dostałam wersję Note, z czego chyba nawet się cieszę, bo większą popularnością w tym momencie cieszą się właśnie te większe wersje smartfonów. Tak więc mamy tutaj 5,5 calowy smartfon Meizu M3 Note. Z parametrów technicznych na samym pudełku tak naprawdę niewiele można wywnioskować. Jedynie 16 GB pamięci, wiadomo, że tu jest Bluetooth 4.0, GPS Glonass, WiFi, LTE, różne zakresy są wymienione. No i kolor, <laughs> jak mi powiecie, co to jest za kolor, to będziecie ozłoceni przeze mnie. Nie mam bladego pojęcia, zaraz się okaże po wyjęciu z pudełka. Pudełko jest świeżo zapakowane, nie zostało jeszcze otwarte. Meizu M3 Note w niektórych chińskich sklepach wciąż jest w przedsprzedaży. Jego wysyłka jest zaplanowana na 3 czerwca, jeśli dobrze kojarzę. Natomiast jego cena wynosi w tym momencie $190. Oczywiście, jak wspomniałam, urządzenie nie było przeze mnie jeszcze odpakowane, więc za chwilę właśnie do tego przejdziemy. Nożyczki to przydatna rzecz. Rozcinamy. Jedna strona, druga strona, a nie, po drugiej stronie już tego nie ma. No i zaglądamy do środka. Tada! Naszym oczom ukazuje się Meizu. Całkiem przyjemnie wykonany z tego, co widzę na pierwszy rzut oka. No ale sam telefon omówimy za chwilę. Przejdźmy do tego, co znajduje się w jego pudełku. Mamy przede wszystkim igiełkę, za pomocą której możemy otworzyć wszelkiego rodzaju sloty, które znajdziemy na krawędziach urządzenia. Mamy chińską ładowarkę. Chińczycy nie pomyśleli, że mieszkam w Europie i że przydałaby mi się ładowarka, a właściwie przejściówka europejska. No i oczywiście kabel. Nie ma nic więcej, nie ma słuchawek, nie ma... No nic nie ma, poza tymi właśnie akcesoriami, o których mówię. Tutaj kilka słów po chińsku. Mam nadzieję, że Chińczycy przysłali mi model, który pracuje w polskich sieciach komórkowych, bo gdyby tak by nie było, to by było bardzo słabo. Pierwsza rzecz, jaka przyszła mi do głowy tuż po wyjęciu Meizu M3 Note z pudełka, to fakt, że przypomina iPhone'a 6s Plus. Dlaczego? Ano dlatego, że po pierwsze ma charakterystyczne dość rozłożenie głośnika, czujników, obiektywu aparatu. No i gdyby jeszcze tutaj był zastosowany okrągły przycisk Home, to już w ogóle byśmy mieli do czynienia z klonem. Natomiast gdy odwrócimy telefon i spojrzymy na jego tył, to już wcale podobieństwa tutaj takiego nie ma. Jest to zupełnie inna obudowa, wykonana przede wszystkim z metalu.
Może się podobać, choć mi akurat tego typu konstrukcje nie do końca przypadły do gustu. Jeśli chodzi o front, jeszcze warto wspomnieć, że mamy tutaj ekran 2,5D, co bardzo fajnie wygląda, przez co całość konstrukcji według mnie prezentuje się naprawdę dobrze. A jeśli chodzi o krawędzie, na prawej mamy przede wszystkim włącznik i przyciski do regulacji głośności. Na dole mamy port microUSB i dwie maskownice głośników, aczkolwiek dźwięk wydobywa się tylko i wyłącznie z prawego. Pod lewym został umieszczony mikrofon. Lewa krawędź skrywa w sobie slot kart hybrydowy dual SIM. Oczywiście to jest trochę oszukany unboxing, bo już tu wsadziłam swoją kartę, która mi właśnie wyleciała. Mamy tutaj dwa sloty kart nano SIM. No i niestety, jeśli chcemy rozbudować pamięć wewnętrzną, której w tym smartfonie jest 16 GB, musimy niestety skorzystać ze slotu, w którym mamy nano SIM, czyli albo mamy dual SIM, albo single SIM z rozszerzeniem pamięci. Nie dla wszystkich rozwiązanie to będzie wygodne. No i u góry mamy jeszcze 3,5 mm jack audio. To tyle, jeśli chodzi o krawędzie. Na tylnej obudowie mamy przede wszystkim logo Meizu, obiektyw aparatu, no i oczywiście dwutonową, czyli dwukolorową diodę LED. Urządzenie to zostało już przeze mnie skonfigurowane. Skonfigurowałem już też czytnik linii papilarnych. Jak widzicie, odczytał całkiem szybko. Jest tylko jedna kwestia ważna. Nie działa on tak, że przyłożymy palec do czytnika i on od razu rozpozna nasz odcisk palca. Musimy najpierw przycisnąć i dopiero wtedy rozpozna lub nie. Dlaczego mówię, że lub nie? Ano dlatego, że trzeba dość precyzyjnie przyłożyć palec. W momencie, kiedy przyłożymy palec tylko częściowo na czytniku, to zdarza się, że odcisk ten nie jest rozpoznawany. Smartfon pracuje pod kontrolą Androida w wersji 5.1. Choć tak naprawdę powinnam zacząć od tego, że jest to nakładka Flyme OS w wersji 5.1.3.0, wersja chińska, bo pamiętajcie, że dostałam ten smartfon od chińskiego sklepu lightinthebox.com. No i trochę tutaj będę musiała pozmieniać rzeczy. Przede wszystkim próbuję dodać konto Google'a, bo zainstalowałam sobie z APK wszelkiego rodzaju serwisy Google'a. No i na razie, jak zobaczycie, no trochę mi to idzie jak po grudzie, bo nie do końca chce się tutaj wszystko skonfigurować. No i między innymi nie mogę się póki co zalogować na konto Google'a, ale wydaje mi się, że to kwestia kilku kliknięć i ustawień, ale szczerze Wam powiem, że w tym momencie jeszcze nie miałam na to czasu. Oczywiście przycisk Home służy nam również jako wstecz, w zależności od tego, co chcemy z nim zrobić. Jeżeli na przykład chcemy przejść do ekranu głównego, no to oczywiście klikamy na niego. Natomiast jeżeli chcemy tylko zrobić wstecz, no to nie mamy tutaj przycisków systemowych po bokach, jak na przykład w Samsungu, tylko na niego tapniemy i już automatycznie wraca nam do poprzedniej strony.
Smartfon wyposażony jest w ekran o przekątnej 5,5 cala. Jego rozdzielczość to 1920 na 1080 pikseli. No i jak widzicie, jego jasność maksymalna jest całkiem ok. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało na zewnątrz, bo w pomieszczeniach radzi sobie bardzo dobrze. No jak widzicie, wersje językowe mam tylko 4, z czego 3 chińskie. Tu też mam nadzieję, że jakoś uda mi się go spolszczyć. A jeżeli nie, no to mówi się trudno. Takie są uroki testowania smartfonów bezpośrednio od Chińczyków. Jeżeli macie jakieś tipy dla mnie, jakieś porady, jak to zrobić, będę bardzo wdzięczna, bo nie ukrywam, że z Meizu testowałam tylko jeden smartfon dotychczas i był to Meizu M2 Note, czyli poprzednik tego smartfona, który aktualnie trzymam w rękach. Jeśli chodzi o wyświetlacz, póki co sprawił na mnie bardzo dobre wrażenie. FlymeOS, no trzeba do niego się przyzwyczaić, natomiast wydaje mi się, że jest to kwestia dosłownie kilku minut. Sam telefon sprawia naprawdę dobre pierwsze wrażenie. Jestem bardzo ciekawa przede wszystkim, jaki będzie jego czas pracy, bo mamy tutaj baterię o pojemności 4100 mAh. No i jeżeli macie jakieś pytania, oczywiście zapraszam Was do komentarzy. Ja postaram się na nie odpowiedzieć, ale nie ukrywam, że testowanie Chińczyków, zwłaszcza Meizu i Xiaomi, jest dla mnie dość sporym wyzwaniem. Niemniej postanowiłam się ich podjąć. I mam nadzieję, że wkrótce przetestuję również Xiaomi Redmi Note 3, czyli bezpośredniego konkurenta właśnie Meizu M3 Note. Polecam się do kontaktu, dajcie łapkę w górę, jeśli chcecie kolejne materiały. No i co? Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się, słonecznego przede wszystkim. <laughs> Cześć, pa!